Każdego dnia w Polsce dostarcza się ponad 2 miliony przesyłek, a to oznacza tony opakowań, które po otwarciu paczki przeważnie lądują w koszu na śmieci. I sklepy, i konsumenci są świadomi, że trzeba to ograniczyć. Tylko jak? I tu wchodzi cały na biało e-pack, stworzony przez 3 instytuty Łukasiewicza z poznańskim na czele. A ze mną w studiu dr inżynier Michał Grabia, kierownik tego projektu i dyrektor Centrum Logistyki i Nowoczesnych Technologii Łukasiewicz PIT. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, witam.
A ja się nazywam Małgorzata Lamperska, a to jest podcast o technologii na głos z cyklu Obok logistyki. Czy czujesz się rewolucjonistą na rynku przesyłek?
Niespecjalnie. Raczej łączymy pewne rzeczy, które istniały od dawna, ale w zasadzie nikt nie myślał, żeby tak to w takich celu wykorzystać. Albo też może dlatego, że koszty były zbyt duże, a w tej chwili doszliśmy do momentu, kiedy ta technologia stała się na tyle tania, że można zacząć ją stosować w takich innych niż oczywiste miejscach. No i ta logistyka jest dobrym tego przykładem.
Co łączycie, jakie technologie, z czego się składa e-pack i na czym polega?
E-pack się składa przede wszystkim z opakowania, który jest wykonane z tworzywa sztucznego, jak nazwa wskazuje, tak.
Jak sama nazwa wskazuje.
Przy czym ma pewne dodatkowe elementy techniczne, elektronikę, która jest odpowiedzialna za kilka funkcji. Przede wszystkim monitoruje to, co jest w środku. I tutaj mamy sensory na pokładzie. Mamy bardzo ważny sensor, który w logistyce jest bardzo istotny z punktu widzenia tego, w jakim stanie jest produkt, czyli akcelerometr, który wykrywa przeciążenia, czyli sytuacje, w których to, co przewozimy w opakowaniu, może ulec uszkodzeniu. Mamy tam sensor wilgotności, mamy sensor temperatury, czyli mierzymy też sytuację, kiedy jakaś woda się dostała do środka, coś zalało, albo było przytrzymywane w takiej bardzo wysokiej temperaturze, co mogłoby też negatywnie wpłynąć na zawartość. No i co jest bardzo istotne, to mamy również możliwość zamknięcia tego opakowania w sposób kontrolowany, czyli to nie jest tak, że ono jest zamykane tak zwykłe opakowania jakąś taśmą klejącą, tylko jest zamykane zamkiem mechanicznym, który jest zabezpieczony blokadą elektroniczną, też otwieraną przy użyciu telefonu komórkowego. Czyli kontrolujemy również moment, w którym ktoś to opakowanie otrzymał i otworzył, aby zobaczyć, co znajduje się w środku. Dokładnie wiemy, w którym momencie to opakowanie zostało otwarte. To, co odróżnia to opakowanie przede wszystkim od innych tego typu, to jest brak anonimowości w łańcuchu dostaw. Większość sytuacji, właściwie wszystkie sytuacje, w których mówimy o łańcuchu dostaw przesyłek kurierskich, są właśnie takie, że od momentu wysłania znika to w takiej czarnej dziurze i pojawia się dopiero na końcu u odbiorcy końcowego. Co się dzieje po drodze, nikt w zasadzie nie wie.
No, zaraz teoretycznie w aplikacji klient może sobie sprawdzać, czy to jest ściema, czy faktycznie tak jest, że
Może sprawdzać teoretycznie lokalizację, w której się znajdowała ta jednostka logistyczna, czyli ta przesyłka. Czy to jest zgodne z czasem, w którym akurat miało to miejsce, to pewnie rzadziej. I to jest tylko tyle, czyli co najwyżej lokalizację, natomiast absolutnie nie stanu. Czyli co się z tym dzieje realnie, jeżeli kurier upuści tą przesyłkę, to poza kurierem nikt o tym nie wie. My odkrywamy uszkodzony towar, który znajduje się w środku i zadajemy sobie pytanie, kto jest za to odpowiedzialny. Czy to wysyłający wysłał uszkodzony produkt, czy to kurier go uszkodził w czasie transportu, tego nie wiemy. W naszym przypadku zawsze wiemy. Czyli w czasie tego procesu transportowego nie ma takiej sytuacji anonimowości, ponieważ my dokładnie wiemy, kiedy wystąpiło to uderzenie. I możemy bardzo łatwo połączyć to z momentem, w jakim etapie procesu logistycznego miało to miejsce. Czy to było w sortowni, czy to było generalnie rzecz biorąc u kuriera, czy to było na samym początku jeszcze u wysyłającego. Dokładnie wiemy, w jakim etapie ta sytuacja miała miejsce, co jest bardzo istotne z punktu widzenia użytkownika. No i jeszcze bardzo ważna funkcjonalność to jest to, że to opakowanie nie wymaga papierowych etykiet. Czyli etykiety też są elektroniczne. Jest to tak zwany e-paper, e-papier. To jest taki układ, taki ekran, który generalnie jest bardzo specyficzny, ponieważ on nie wymaga zasilania, jeżeli wyświetla obraz. Tak, normalnie mamy telewizory czy jakieś LCD.
trochę jak w czytniku książek.
Dokładnie jak w Kindlu, czyli jak mamy czytnik do książek Amazon Kindle na przykład albo coś w tym stylu, one mają e-paperowe właśnie ekrany. To jest fajne, ponieważ tak długo jak tylko się strona wyświetla, w zasadzie nie pobiera on żadnej energii. Tak samo w naszym przypadku tutaj etykieta się wyświetla, nie pobiera żadnej energii i to jest o tyle fajne, że nie trzeba tych etykiet drukować, można to łatwo przeprogramować. Także tutaj jest to duże usprawnienie również z punktu widzenia, no takie, bo nie tylko ekologia obejmuje samo opakowanie, że nie trzeba tych kartonów generalnie rzecz biorąc tyle stosować, ale również kwestie związane właśnie z drukowaniem etykiet, z materiałami eksploatacyjnymi, które są wykorzystywane bardzo często, czy też wypełnieniami, ponieważ w środku jest siatka, czyli nie trzeba też wkładać do środka żadnych wypełnień, żadnych tam papierów i innych generalnie elementów, które przytrzymują produkt, ponieważ jest siatka, która go przytrzymuje.
Natomiast z tego, co powiedziałeś, z tego, co sobie wyobrażam, to wydaje mi się, że e-pack jest stworzony dla bardzo szczególnych przesyłek. Takich, które są drogie i wymagają specjalnego traktowania, specjalnych warunków transportu.
Niekoniecznie.
Mylę się?
Niekoniecznie. To jest, znaczy, na razie oczywiście my nie adresujemy tym opakowaniem wszystkich kategorii, no bo zastanawiać się trzeba, jaki gabaryt powinien mieć takie opakowanie. My nad tym długo myśleliśmy, zasada jest taka tutaj, to niestety tak to działa, że rynek jest troszeczkę zdefiniowany przez paczkomaty szeroko rozumiane, czyli te automaty paczkowe. No one mają konkretne rozmiary tych skrytek i prawda jest taka, że musimy tymi opakowaniami adresować te rozmiary, ponieważ mimo wszystko no jest to najbardziej popularna metoda generalnie wysyłania. No, kurierka, czyli klasyczni kurierzy coraz mniejszy mają udział w rynku w tym rozumieniu Że tak powiem, takiego klasycznego e-commerce'u, gdzie takie osoby jak my zamawiamy, to tak często wybieramy te paczkomaty, no bo one są rzeczywiście bardzo wygodne. Więc my musimy je zaadresować. No i teraz takim opakowaniem z tworzywa sztucznego zaadresowanie tego najmniejszego 9-centymetrowej wysokości tego miejsca w paczkomacie skrytki jest rzeczywiście trudne.
Bo sam e-pack zajmuje trochę więcej miejsca niż karton.
Tak, bo sam e-pack zajmuje trochę, dokładnie, zajmuje trochę więcej miejsca, on ma swoją budowę, więc rzeczywiście jest to problematyczne, więc my wybraliśmy tą wartość pośrednią. No i bardzo łatwo możemy zaadresować, to jest prototyp, więc oczywiście, jak to się mówi, nie atakuje się od razu wszystkiego, czyli najpierw jakieś jedno rozwiązanie. Tego największego też nie, jeszcze na razie nie mamy zrobionego, natomiast no jest to bardzo proste, bo wystarczy wydłużyć ścianki, więc generalnie rzecz biorąc właściwie też jest zaadresowane w pewnym sensie. To najmniejsze nie, póki co dochodzimy z założenia, to jest największy oczywiście rynek i najkorzystniej byłoby je zaadresować, przy czym samo rozwiązanie jest w pewnym sensie pewnym proof of concept, czyli sprawdzamy różne technologie i nie wszystko od razu musimy zrobić najmniejsze i najbardziej takie, to opakowanie musi być ograniczone funkcjonalnie, ono, to najmniejsze nie obejmie wszystkich elementów zapewne, więc póki nie wiemy jeszcze, jak je zrobić, żeby to było rzeczywiście skuteczne, skupiliśmy się na takim wariancie, który jest dla nas wygodniejszy z punktu widzenia projektu. I tak żeśmy zrobili. Jaki rynek adresuje? Generalnie rzecz biorąc, no, ja myślę, że nie ma stricte, że to jest dość szeroki obszar, bo e-commerce generalnie rzecz biorąc, no, obejmuje bardzo wiele dziedzin. To, co jest fajne i to jest właśnie bardzo istotne, że my mamy funkcję tego ekranu e-paperowego i mamy, cały ten system obejmuje nie tylko opakowanie, obejmuje również aplikację informatyczną. Cały system, który śledzi przemieszczanie się tego, integruje się odpowiednimi systemami wszystkich partnerów, włącznie z taką aplikacją mobilną. I to, co jest fajne, to gdy klient otrzymuje to opakowanie, on naszą aplikacją mobilną, czyli telefonem komórkowym, otwiera je, czyli po Bluetoothie, który mamy w telefonie, komunikuje się z opakowaniem i otwiera to opakowanie, żeby móc dostać się do zawartości. I teraz ten sam telefon komórkowy jest podstawą do zrealizowania zwrotu.
Ale zwrotu opakowania samego.
Niekoniecznie. Nie, zarówno opakowania, jeżeli będziemy chcieli je zwracać, no nie może.
No bo ono nie może zostać u klienta.
Tak, nie może zostać u klienta i ono jest rzeczywiście zwracane. Właściwie z zasady założenia jest takie, że tylko istniejącymi kanałami transportowymi, czyli my nie generujemy nowego potoku transportowego. To nie jest tak, że zamawiamy kuriera, żeby odebrał opakowanie i on pojedzie tylko po puste opakowanie. Tylko zasada jest taka, że my możemy oddać to opakowanie i tak do tego będziemy dążyć, kurierowi przy okazji, kiedy on nam przywozi jakąś paczkę. Albo możemy je oddać do paczkomatu, kiedy będziemy w okolicy, albo do jakiegoś tak zwanego punktu PUDO, czyli na przykład do Żabki oddać możemy. Czyli w dowolnym miejscu, w którym chcemy, możemy to opakowanie zwrócić, na to mamy czas, ale bierzemy też pod uwagę opcję, że nie zwracamy samego opakowania, tylko zwracamy produkty do nadawcy. W branży apparel tak zwanej, czyli branży odzieżowej, większość produktów kupowanych wraca do nadawcy, czyli bardzo duży procent jest zwrotów, około 60%. Więc Musimy mieć opcję na to, żeby te produkty można było zwrócić. I my też to obsługujemy. Obsługujemy to w bardzo wygodny sposób, ponieważ nie trzeba nic drukować. Wystarczy nacisnąć jeden przycisk i ta etykieta na e-packu się przeprogramuje, wezwie się ustalony, bo każda firma ustala sobie, w jaki sposób zwroty są obsługiwane, jakim kurierem, jaką firmą. Tak, możesz sobie...
Tak, czasem trzeba na stronie coś specjalnie zaznaczyć,
Tak, dokładnie. Przy czym zasada jest taka, że kiedy zamawiam produkty, to mam do wyboru ilość opcji, natomiast kiedy je zwracam, to już tego wyboru nie mam. To jest konkretna firma, z którą jest podpisana obsługa zwrotów i oni po prostu te przesyłki potem odbierają i to jest jasno określone, w jaki sposób są te opakowania zwracane. No i teraz my to przeadresowujemy w sposób automatyczny. Jeżeli jest wybrany kurier, to on jest wezwany i automatycznie nie trzeba absolutnie nic robić. Czyli to jest takie jedno kliknięcie i załatwienie generalnie całego procesu zwrotu. No oczywiście my nie wyeliminujemy procesu zwrotu, który jest realizowany w aplikacji sklepu internetowego, no bo często tak jest, jak wchodzimy sobie, kupujemy w jakimś sklepie, na przykład, nie wiem, Zalando czy jakimkolwiek innym, no to zwracając produkty trzeba wejść na swoje konto i trzeba zaznaczyć produkty, które będą zwracane i tam się wszystkie te operacje wykonuje. Zakładamy, że będziemy się z tym integrować, tam to będziesz robił i to się przeprogramowuje przy pomocy naszego telefonu bardzo ładnie i zamawia się kurier i produkty wracają do zamawiającego. Także to jest taka funkcja dodatkowa, bardzo ważna, bo w e-commerce generalnie bądźmy realistami, ale decyduje tak zwana płynność procesu zakupowego. To jest to, co się odróżnia, jest podstawą konkurencji między sklepami, czyli kto prościej i w sposób bardziej przyjemny i wygodny dla klienta zrealizuje proces zakupowy, ten wygrywa.
bo klient chce mieć to już, nie bacząc, że to z daleka jedzie.
Tak jest. Darmowe wysyłki, darmowe zwroty, prosty proces zwracania, szczególnie w aparelu to jest, a to jest gro rynku, jakby nie było. Ale są też inne obszary, jest elektronika, gdzie jest właśnie są, bo w aparelu akurat, czyli tej branży odzieżowej, te kwestie związane z sensoryką mają mniejsze znaczenie, ale branży elektronicznej już mają większe.
No tak, jak kupuję sprzęt za kilka tysięcy, to chcę, żeby dotarł nieuszkodzony, tak, dokładnie.
No to chciałbym, żeby dotarł dokładnie tak. I tutaj mamy duże pola do popisu, czy w innych obszarach generalnie, gdzie naprawdę są konieczne, że tak powiem, gdzie mamy ceramikę, gdzie mamy elementy szklane, to przecież tam wszystko, te drgania, te uszkodzenia generalnie wynikające z uderzeń mają znaczenie, ale mamy obszary przecież, gdzie są kwestie żywnościowe, też temperaturowe aspekty mają znaczenie, czy jakieś kwestie wilgotności. To wszystko, myślę, że dla każdego te sensory, no może nie w jednym zastosowaniu, ale w różnych wariantach generalnie będą miały, będą dawały pewną wartość dodaną i będą dostarczały taką funkcjonalność, jaką potencjalny użytkownik od tego oczekuje. Tak.
A czy tam będzie na przykład opcja, że chłodzi? Żeby na przykład żywność przewozić.
Nie mamy aktywnego mechanizmu chłodzenia, przy czym chłodzenie w tej chwili, tak, to byłoby chyba za dużo na chwilę obecną.
Już za dużo żądam.
Przy czym to nie znaczy, że w jakiejś wersji tego opakowania takiej opcji nie będzie, tak? Że nie będzie można jakichś systemów tam chłodniczych do tego dokładać. Nie podejrzewam, żeby one były aktywne, one zawsze będą pasywne. Stosuje się jakieś wkłady generalnie, takie utrzymujące temperaturę, niską temperaturę i chyba jeśli w ogóle to w tym kierunku byśmy poszli. Chociaż tutaj bardzo ważne i duże znaczenie mają kwestie związane z, że tak powiem, z Z izolacją. Nie? To opakowanie jest z tworzywa sztucznego, ale nie jest zrobione ze styropianu, więc jej właściwości jego izolacyjne są powiedzmy mocno ograniczone, więc to tak trzeba by do środka coś wkładać, tak generalnie rzecz biorąc, żeby to zadziałało. Nie da się zrobić czegoś, co będzie idealne i będzie adresowało absolutnie wszystkie funkcjonalności, jakie są na rynku. No trzeba coś wybrać, więc myśmy starali się uderzyć w ten rynek najszerszy. Co jest jeszcze ważną funkcjonalnością, to opakowanie ma panel fotowoltaiczny. I teraz to jest często zadawane pytanie, po co jest ten panel fotowoltaiczny?
No przecież zużywa energię.
Zużywa energię, przy czym jak my je oddajemy i wkładamy do takiego, bo mamy takie urządzenie również, to nazywa się wrzutnią, to ona służy też do rozdawania w sytuacji, gdzie w paczkomacie nie ma miejsca albo nie ma paczkomatu i chcemy mieć miejsce na oddawanie naszego e-packa, to taką mini, to jest taki właściwie mini paczkomat, bo to jest takie maluteńkie rozwiązanie, które ma miejsce tylko na te opakowania, też takie skrytki, które oddaje się to opakowanie. Ona w środku ma ładowarkę, czyli po prostu jak się podłącza, to się automatycznie to opakowanie tam ładuje. Ale oczywiście bierzemy pod uwagę sytuację, że u klienta to opakowanie sobie poleżało i się rozładowało. I co ma ten klient generalnie teraz zrobić?
Tak, to czeka na tego kuriera.
Chciałby wysłać jakiś produkt, zwrócić go, a opakowanie się rozładowało. No tutaj dajemy mu szansę na to, po prostu wystawi je na światło i ono się naładuje. Także to nie jest przypadkowe, że my nie dajemy tam opcji podłączenia kabelka od telefonu komórkowego i naładowania. Nie dajemy dlatego, że jest to najczęstszy element, który ulega uszkodzeniom i najczęstsza metoda uszkadzania tego elektroniki. Te porty się psują, one się zabrudzają generalnie rzecz biorąc i są podstawą wielu uszkodzeń. Unikamy tego, no bo elektronika jest jedną z najdroższych części całego opakowania, więc staramy się chronić w jakiś sposób. A dla potrzeb użytkownika końcowego wystawienie tego na chwilę na balkon, żeby sobie na słoneczku postało, to nie jest żaden problem, a temu wystarczy.
Prześledźmy jeszcze drogę takiej paczki w e-packu z punktu widzenia użytkownika. Robię jakieś zamówienie w sklepie internetowym i tak na dobrą sprawę nie obchodzi mnie, w jakim opakowaniu ono przyjdzie. Ważne, żeby przyszła jak najszybciej i nieuszkodzona. Czym się będzie różniła taka dostawa w e-packu od takiej zwykłej?
Po pierwsze musisz wybrać opakowanie e-pack w momencie, kiedy jesteś w sklepie internetowym, tam się po prostu pojawi dodatkowa opcja. Po drugie, musimy pamiętać, że wykorzystanie opakowania e-pack, ty w tym przypadku nie jesteś względem nas anonimowa. Czyli jako użytkownik musisz mieć konto w systemie. Czyli my oprócz sklepu pewne...
Czyli jakieś utrudnienie, konto, aplikacja potem.
Tak, tylko raz. Tylko raz to występuje.
Wiadomo, ale jakiś krok trzeba zrobić.
I trzeba zrobić. Jest regulamin, to opakowanie ma swoją wartość, nie jest za 2 złote, to nie jest karton papierowy. To jest rozwiązanie, które kosztuje. My musimy wiedzieć, kto je zamówił, kogo to wyląduje.
Właśnie, żeby nikt nie skradł sobie e-packa.
No dokładnie, ponieważ no to by, prawda jest taka, że to są badania generalnie InPostu, że przede wszystkim największym problemem generalnie w opakowaniach zwrotnych jest to, że trzeba chcieć je oddawać. I InPost Opracował takie opakowanie z Mondi, takie kartonowe, dość mocno znane, ponieważ było na ten temat dość głośno.
Ale to nie wyszło.
Nie wyszło właśnie dlatego, że mało osób je oddawało, a dlatego nie oddawało, ponieważ generalnie no, była to dobra wola. Okazuje się, że dobra wola to nie wystarczy, że jednak ten użytkownik musi być lekko zmobilizowany. My uważamy, że metoda kija i marchewki jest dobrą. Oczywiście bardziej nastawiamy się na marchewkę niż na kija, ale generalnie rzecz biorąc jest to jakaś metoda, którą trzeba zastosować. To opakowanie jest po pierwsze dużo droższe niż to, co zrobił InPost z Mondi, więc nie możemy sobie tak pozwolić, żeby ono fruwało generalnie po świecie bez jakiejkolwiek kontroli. Musimy wiedzieć, kto z niego będzie korzystał. Ponadto generalnie rzecz biorąc musimy móc przekazać użytkownikowi, czyli odbiorcy, pewien kod, który będzie podstawą do jego otwarcia. A żebym wiedział, komu mam ten kod przesłać, to muszę wiedzieć, do kogo to opakowanie trafia, więc dlatego on nie może być dla mnie anonimowy. No jak chcesz skorzystać z tych wszystkich funkcjonalności, no niestety musisz się przedstawić. No i na samym początku rzeczywiście wybraniu tego opakowania będziesz pierwszy raz przekierowany na nasz portal, do naszego systemu, gdzie każdy nowy użytkownik musi się po prostu zalogować i musi założyć sobie konto i musi wpłacić kaucję. Ta kaucja nie jest duża, ona ma charakter symboliczny. Jest to model dokładnie taki sam jak w przypadku koszyków sklepowych i tych parozłotowych dosłownie kaucji, które są wkładane w koszyk, po to, żeby zachęcić generalnie osoby do oddawania tego koszyka w odpowiednie miejsce. My też tak zrobimy, będziemy mieli taką kaucję niewielką, którą będziesz wpłacać na konto i od tego momentu użytkowujesz to opakowanie. Zasadniczo jeszcze nie jest to jednoznacznie określone, ale zakładamy, że od momentu wybrania tego, od momentu wysyłki, od wysyłającego, w tym cyklu transportowym to opakowanie, tak powiem, wisi na koncie za darmo, na koncie generalnie rzecz biorąc użytkownika przez 3 dni. Czyli w momencie jak my to wyślemy, to do Ciebie przyjdzie, no to masz w sumie 3 dni na to, żeby zwrócić nam to opakowanie i wtedy jest ono free of charge, absolutnie nic się nie dzieje. Natomiast jak ten czas, to nie znaczy wcale, że my nie zachęcamy użytkowników od tego, żeby sobie potrzymali to opakowanie u siebie. Jak najbardziej możesz je sobie trzymać. Przy czym nie będziesz go trzymał za darmo. I my, no różne rzeczy na przykład.
To co ja z nim zrobię w domu?
Bardzo by mnie cieszyło,
Kot w nim zamieszka, tak.
na przykład jeżeli użytkownicy e-packa, ponieważ ma czujnik temperatury, będą wykorzystywali go na przykład do składowania ziemniaków na przykład swojej tej. Bardzo proszę, nie ma problemu, nie ma przeciwwskazań. Będziemy mierzyć temperaturę i wilgotność i podawać im, w jakim temperaturze i wilgotności składowane są ziemniaki. Dla mnie to jest...
A czy wy będziecie wiedzieli, że tam są ziemniaki?
Nie, ale będziemy wiedzieli, że jest u tego klienta i że mierzy sobie temperaturę i wilgotność, bo widzimy tą temperaturę i wilgotność. Do czego on to używa, to właściwie nie moja sprawa. Ja zachęcam. Każdy użytkownik dla mnie jest za wagę złota, tak długo jak płaci za użytkowanie. I potem, jeżeli minie te 3 dni, no to my zaczniemy po prostu pobierać opłatę za każdy dzień symboliczną, ponieważ musimy sobie zdawać sprawę z tego, że są bardzo symboliczne kwoty.
Ale jak ktoś chce, no to przecież dla mnie, ja nie będę nikomu tutaj, to nie jest tak, że my walczymy z tym, absolutnie nie, zachęcamy. Dla mnie każdy użytkownik tego opakowania w każdym etapie łańcucha dostaw to jest na wagę złota, tak długo jak za to płaci. I to jest niestety tutaj podstawowa zasada, no ale na tym się biznes opiera, więc za darmo nic nie ma, więc jeżeli chcesz za to płacić, powiedzmy ten, bo nie wiem ile to będzie, ale pewnie może złotówkę, no to nie są to kwoty, które nikogo zabiją, ale dla nas jest to ważne, żeby to opakowanie pracowało i zarabiało na siebie, no bo swoje kosztuje.
Mhm. A czy ja jako użytkowniczka, śledząc drogę mojej paczki ze sklepu do domu, będę widziała, że na przykład o tutaj spadła? O tutaj spadła temperatura na przykład?
W momencie odbioru, tak, w momencie odbioru generalnie rzecz biorąc, dane wszystkie sensoryczne będą pobierane generalnie na telefon komórkowy i dokładnie będzie wiadomo w czasie całego przejazdu generalnie w jakich warunkach było to i co się z tym wydarzyło.
Drżycie kurierzy. Musicie być bardziej ostrożni.
No zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. To są...
Koniec rzucania paczkami i w ogóle.
Tak, koniec rzucania, koniec takiego braku odpowiedzialności za to, co się dzieje i co się robi generalnie z produktami, właśnie z paczkami. To ma swoje bardzo pozytywne reperkusje generalnie rzecz biorąc z punktu widzenia operatorów logistycznych, czyli kepowskich, no bo oni generalnie ubezpieczają to, oni ponoszą te koszty. Tutaj nie ma tego problemu, ponieważ są w stanie dokładnie stwierdzić, kto za to był odpowiedzialny, komu to się, że tak powiem, uszkodziło, kto jest za to jest winny.
Zresztą też bardzo często sklepy zwracają uszkodzony towar w czasie transportu, w sumie nawet niezależnie, czy z ich winy był zwrócony, czy nie.
Tak, ale to są, ale my nie widzimy, to są koszty, my nie widzimy tego całego, tej procedury, która jest z tyłu, tak? No bo coś się potem z tym dzieje, są jakieś roszczenia, są jakieś prace, którą trzeba wykonać, trzeba to rozpoznać, więc pewna praca dodatkowa, tutaj to wszystko jest uproszczone, jest szybsze, jest mniej tego typu sytuacji. Wiemy bardzo dobrze, że trwałość opakowań wykonanych z tego typu technologii w takich materiałach generalnie, które nie są monitorowane w żaden sposób, jest bardzo duża i kilkaset cykli potrafią takie opakowania wytrzymać. No nasze, które nie jest anonimowe, zakładamy, że wytrzyma jeszcze dłużej.
Ile?
No, zakładaliśmy minimum 200 cykli, ale prawda jest taka, że to będzie więcej niż 5 lat. Także to jest dość długo i wydaje mi się, że to jest taka minimalna... Ekologia zresztą tego opakowania nie opiera się o to, że ono jest wykonane z papieru, z czegoś ekologicznego, tylko właśnie wykonane jest z materiałów bardzo trwałych i bardzo długo może egzystować, czyli jest wykorzystywane bardzo długo.
Tak, cykl życia jest też ważny w ekologii bardzo, więc...
Dokładnie tak. Oczywiście wiedziałem, że my je naprawiamy, czyli nawet jak się uszkodzi, to nie jest tak, że my je wyrzucamy, tylko ona ma konstrukcję modularną i te moduły, te elementy, które ulegają uszkodzeniu, są wymieniane na nowe.
A czy to już jest testowane przez klientów?
Jeszcze nie. Byłoby to trudne. Niestety koszty produkcji tak zwaną technologią wtrysku są spore. Opakowanie tych gabarytów, żeby mieć świadomość formy wtryskowej takiego opakowania, to jest koszt rzędu 2 milionów złotych, więc na poziomie projektu badawczego przekraczało to nasze możliwości. Liczymy, że i szukamy w tej chwili intensywnie, ponieważ projekt się kończy w tym roku, właściwie już niebawem, Że znajdą się podmioty, które będą zainteresowane zainwestowaniem w taką spółkę, w taki startup, aby zrobić tą formę wtryskową i wejść z tym rozwiązaniem na rynek. Naszym wymarzonym modelem jest to, żeby stworzyć spółkę, która będzie operatorem. Ważne jest to, aby operator tego opakowania był podmiotem niezależnym. Znaczy niezależnym w rozumieniu takim, że według nas nie jest dobrze, jeżeli to opakowanie stałoby się produktem jednego z operatorów kepowskich, czyli czy tam InPostu, czy Poczty Polskiej, czy kogoś takiego. Dlatego, że ono wtedy będzie bardzo obsługiwało bardzo wydzielony kawałek rynku i będzie można go zadać tylko jednym kanałem, że tak powiem. To nie jest dobre. Wydaje nam się, że dużo lepszym rozwiązaniem byłoby, gdyby inwestorem w tego typu spółkę byli albo użytkownicy, czyli sklepy internetowe, które chcą z tego korzystać. I tu możemy na przykład iluś, że tak powiem, ileś podmiotów zaprosić do takiej współpracy, żeby współfinansować taką spółkę i żeby ona ich obsługiwała właśnie i dla nich to opakowanie było dostosowane i mieli wpływ na to, jak ono wygląda docelowo finalnie, czy miejsca na reklamę, czy tego typu rzeczy i mogli w swoich sklepach je wprowadzić. Są tacy duzi gracze, na przykład Zalando, czy duże inne firmy, które by chciały i mogły z tego korzystać.
Zalando ma też dużo zwrotów, więc może być zainteresowany.
Tak jest, dokładnie, więc mogą być zainteresowane jak najbardziej. Tak sobie tutaj, że tak powiem, gdybamy. Albo na przykład firmy produkujące opakowania, czyli producenci opakowań. Na przykład jakieś tam duże firmy generalnie zajmujące się opakowaniami plastikowymi czy innymi opakowaniami, które by chciały generalnie jako taką spółkę też posiadać w swoim portfelu. I z jednej strony wytwarzać to, produkować w swoich zakładach produkcyjnych, a z drugiej strony być współwłaścicielem albo właścicielem takiej spółki, która jest rzeczywistym operatorem i buduje te relacje z operatorami kepowskimi i obsługuje tych klientów i realizuje te procesy, a oni również wspierają procesy związane na przykład z naprawą, czyli to też bardzo dobrze pasuje i taka układanka. Natomiast czego byśmy bardzo mocno nie chcieli, to na pewno na pierwszym etapie nie jest naszym wymarzonym inwestorem, że tak powiem, inwestor kapitałowy, bo wydaje nam się, że to będzie trudna inwestycja i oczekiwania mogą się rozjechać nasze względem tego, czego oczekuje fundusz kapitałowy. To są jednak pewne modele działania, które nie zawsze pasują do wszystkiego. Chociaż się nie zamykamy na to, oczywiście, jeżeli pozycja będzie sensowna, jeżeli to się da dogadać. Natomiast wolelibyśmy takich inwestorów branżowych. Natomiast przynajmniej na pierwszym etapie, kiedy powstaje ta spółka i będziemy chcieli zrobić właśnie produkcję jakiejś tam puli kilkudziesięciu, może 50 tysięcy takich opakowań i wejść już na rynek, choć pierwsze umowy zacząć działać. Natomiast na pewno będziemy poszukiwali inwestorów kapitałowych, którzy będą zainteresowani przeskalowaniem tego biznesu. Czyli jak to się uda i wszystko pięknie zadziała i ta spółka będzie ładnie się rozwijała, no to przeskalowanie i zrobienie w dużej skali nie 50, tylko 500 tysięcy opakowań i wejście, że tak powiem, szeroko na rynek, to oczywiście jest kierunek, który Z takimi dużymi pieniędzmi od dużego takiego funduszu kapitałowego, na przykład typu private equity, no byłoby super. Wiem, że na polskim rynku takie zagraniczne duże podmioty funkcjonują, więc tego typu opcje oczywiście istnieją, ale my się nie zamykamy na rynek polski, chociaż chcielibyśmy, żeby to było polskie przedsięwzięcie.
Zwłaszcza, że to będzie duży krok w kierunku redukcji opakowań, które są wykorzystywane w transporcie. Czy testowaliście e-pack z kotami?
Nie. Z kotami nie testowaliśmy.
Bo jednak koty zawsze wskakują do każdego pudełka, <laughs> więc mogą tam naruszyć jakieś kabelki albo coś, albo tą siatkę.
Nie, nie, nie test. Nie, nie ma kabelków. Nie, kabelków nie ma, siatka jest przytwierdzona, więc raczej nie powinno być problemu. Siatka jest rozwiązaniem typowym, generalnie wykorzystywanym w branży motoryzacyjnej. Tutaj może, że użyję sloganu jednej z firm Simply Clever, także takie bardzo proste rozwiązanie, niespecjalnie złożone, ale robi swoją robotę, przytrzymuje te produkty w środku. Nie wychodzimy z założenia, żeby trzeba było robić nie wiadomo co, to co jest, że tak powiem, załatwia sprawę. Kotów żeśmy nie testowali, ale może trzeba to zrobić.
Zalecam, jako właścicielka kotów, które uwielbiają wskakiwać do kartonów. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę, Państwu dziękuję za uwagę. Do usłyszenia za tydzień.
Do widzenia.